Patrz, ja tam.
No centralnie jesteś widoczna.
Cześć!
Cześć! Witaj na kanale i ja.
Misia?
Zgodnie z zapowiedzią, odcinek świąteczny to odcinek, w którym będziemy grać w grę.
Lama plująca!
Tak jest. Yy, o co chodzi w tym odcinku?
Ja wiem, jak to się gra.
Ale nie w tym odcinku o co chodzi.
A.
Chcemy wam pokazać, na czym polega ta gra, tak?
Hmm?
A nie wiem czy... Aha, tu Michaśki nie widać chyba. Tak, dzisiaj jest dzień głupawki, bo w tle chodzą duchy.
No, jakieś tam duchy na my.
Się, się przemieszczają.
A może im napiszą w komentarzu, albo nie.
Nie, czy widzieli ducha?
Hmm?
Dobra, e, o co chodzi? My dzisiaj pokażemy wam, co to za gra, jak się w nią gra. I dzisiaj z racji świąt nie będzie ża- chyba żadnego wyzwania typu.
Mhm.
Żadnego?
Ale nie wiem.
Będzie jakieś wyzwanie. Jakie?
Wiem co, <laughs> napicie wody.
Co? Napić się wody.
I powiedzieć, subskrybujcie.
Dobra, to Michaśka jak przegra, pije wodę. Z takiego oto...
I ty też.
Z takiego oto dzbanuszka. Ja też mam pić.
No?
Dobra, to rozpakuj, Michaśka. Rozpakowujemy tą grę.
Ja, ja wiem, jak to się rozkładać.
Dajmy tu na środek. Poczekaj, poczekaj.
Stąd czy stąd?
Jak są, tu, tu weźmiemy. A może pokażemy. Tak wygląda opakowanie z przodu.
To znowu.
I tak wygląda opakowanie z tyłu.
A ta lama chyba ma dwa zęby.
I ta lama ma dokładnie takie same dwa zęby jak ma Michaśka. Tylko lama ma na dole, a Michaśka ma na górze.
Dole i na górze.
A dwa masz na górze, takie dwa wystające, zające.
A tutaj nie mam.
Dobra. Nie masz? Dwójek jeszcze nie masz. Dobra, otwieramy, proszę, Michaśka otwiera. Ej, to, to.
Naklejeczki znowu.
Tak, naklejeczki, które będą przyklejone na kapelusiki.
Instrukcja.
Tak jest. Instrukcja obsługi między innymi w języku polskim.
Kapelusze.
Zestaw kapeluszy kolorowych, a w środku jest jeszcze taki lejeczek.
No i oczywiście nasza...
Jak się to nazywa, Michaśka? E, to jest ta katapulta.
Tak. I na sam koniec zostawiłam najpiękniejsze.
Katapulta. Tak, na sam koniec Michaśka pokaże.
Patrzcie, koń.
Mm, to jest ten garaż od lamy. A na sam koniec co?
Lama.
Tak.
Tutaj, tutaj się wlewa wodę.
Daj, pokażemy. No, śmiało. Tu będziemy wlewać wodę za chwilę do lamy.
A jeżeli tutaj się strzeli, albo tutaj, no to ona już psika, ale nie wiem jakiego z nas.
Nie wiesz, no nie wiadomo. Tu jeszcze warto dodać, że lama jest zasilana trzema bateriami typu paluszki, te malutkie, cieniutkie.
No.
No i co? I lama.
I tutaj trzeba trafiać tymi kapelusikami, a jeżeli tutaj, no to już będzie.
Dobra, to tłumaczymy zasadę gry, tak? Do lamy za chwilę tu nalejemy wody. No i załączymy tą lamę. Ale o co chodzi w całej grze? Te kapelusze...
Ehm, po pierwsze, a może wybierzemy sobie kolory?
Ty, a jeszcze kostki miały być. Gdzie są kostki?
Jakie kostki?
Tu nie ma? A nie, bo to nie ta gra. Dobra, tu nie ma kostek. Czy na te kapelusze sobie za chwilę przykleimy te fantastyczne naklejki. No i teraz tak, jak się trafi lamę w ucho, jedno, drugie, albo w nosik, to lama będzie pluła.
W ucho. Al, albo w nosik. Ale, tato, a jakie sobie wybierz?
A opluła ci kiedyś prawdziwa lama? Nie? A ja znam jedną osobę, co lama opluła w zoo. Takiego Harolda na niego rzuciła. No właśnie, ale trzeba tak zrobić, żeby za pomocą tego to katapulty strzelić tu na głowę lamy.
A jeżeli się nie, a jeżeli tutaj może też się strzelić.
A jak spadnie gdzieś obok, to spadnie, nie?
<laughs> No i pod, a może ją podnieść.
Dobra. To co, Michaśka nakleja naklejki, a ja leję wodę.
Naklejki.
Ej, ale ja miałem czerwony kapelusz. A ty mi zrobiłaś jakiś niebieski. A czemu tu takie jakieś coś, coś się zjechało krzywo?
Jaki ty chciałeś?
Ja chciałem już yy, czerwony.
No dobra.
Dobra, ten zostaw, zielony, a ja chcę czerwony. Ja chcę ten i te kropeczki. Ten żółty, ten żółty, o ten.
Tak.
Dobra, to to będzie mój kapelusik. Dobra, to Michaśka żółtym, a ja czerwonym. Parę, parę, parę.
Tutaj to co mamy za to pudło.
Taka oto piękna katapulta. Pyk. Czyli tu się wkłada tak kapelusik. Naciągamy katapultę i pik.
<laughs>
Tu możemy do kamery.
I się trochę tego boję, jak mi to strzeli.
Bo lama jeszcze trzeba powiedzieć. O, ja coś o. O, o. Lama jeszcze się obraca. Ty, ale... A nie, na ciebie też może. Ale gdzie my ją ustawimy, żeby ona fajnie wyglądała, nie? I teraz uwaga. Jak ktoś trafi lamę w ucho.
O nie, twój to...
Nie, mój telefon. Już jeden został zalany i wykończony.
Od Marzenki!
No właśnie, no teraz jak tra- z jakiej odległości strzelać tą lamę?
A patrz!
Dobra, to poczekaj, my musimy zrobić takiego, że lamę, tu damy to, to będzie naszym, ej, tłem.
To kto zaczyna? Aha! I w instrukcji gry jest informacja, że zaczyna ta osoba, która ma najbardziej pokręcone włosy, czyli no Michaśka.
Nie ty!
Ja, ja mam pokręcone włosy, ty, chyba nie wiem gdzie, na, na rękach. Dobra, szmata na wszelki wypadek, ściera jest.
Dobra, no ja się trochę boję.
Ale ej, no to poczekaj. No ale to musisz tu gdzieś, daj mi to tu może, co? A może zamienimy się miejscami?
No!
Nie? Bo my zawsze się tak siedzimy, a teraz taka zmiana.
No!
Z okazji świąt.
No.
Wygrywa ta osoba, która trzy razy trafi w lamę, we włosy. Co?
Ale tato...
No to bez sensu, bo tak, no trzy rundy, tak jest dobrze.
Ale...
Ta osoba, która trzy razy zarzuci kapelusz na y, włosy, ta wygrywa, nawet Marzena potwierdziła. Proszę, start. To była test, to była próba, no Michał. Pierwsza, no. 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 O, brawo! E, ty dobrze zrobiłaś.
Proszę tysiąc subskrypcji na Marzenki, żeby się...
Tak jest, za, za ten strzał, ale to był dobry strzał.
Nie.
Uwaga. O. Tadam! To jest wodoodporny tym razem telefon, a Marzenka jest popryskana.
Ja mówię...
Dobra, Michaśka.
Chłopie, opamiętaj się na kolejny raz.
Dobra.
Poczekaj, no ona przyjedzie. No.
No dajesz.
No przyjedzie, ja, bo... Bo ja nie dawać te ucho. Już?
No.
No, było prawie blisko.
No. A.
Ja już mam jeden punkt.
Nie.
Ja jeden raz. Dajcie kciuka w górę.
No. Teraz ja.
Prawie było blisko.
Ja nie trafię w to, no patrz. A żeż ty w mordę jeża. No. No. Sobie. O! Jeden, jeden.
Jeden, jeden. A może my oba wygramy?
No nie no, ktoś pierwszy będzie, nie? Chyba że będzie remis w danej rundzie. Znaczy to już nie są rundy, to nie wiadomo co to jest. Trzy razy ma być kapelusz na lamie. No. O. Jest! Humor nie za bardzo tęgi, wiadomo. Mm, ej, ale coś to porożę ci.
Ej, weź tego!
O, jest nerw.
Mam całe poroże mokre.
No, brawo! Dwa, dwa. No to teraz decydujący moment. Ja to trzeba mieć bala, żeby się samemu poleć wodą, nie? No, ja rozumiem, nie? Gdyby Marzenka tak nacisła. Stop, przerwa na wycieranie.
Tato, ale ja też dwa razy, to jest nie...
No jest dwa dwa.
Dwa, dwa, a to może będzie trzy.
No, a było do trzy, trzy razy trzeba na lamę rzucić. Znaczy no, teraz...
Teraz... O, no prawie blisko.
Poczekaj, to, no, spokojnie. No, uwaga. A! Ej, spokojnie, spokojnie. No. A żeż ty, teraz ty. Ej, ale udało ci się.
Co?
No udało się ją trafić w nos. Uwaga. Orzesz ty.
Ależ...
Dobre, zaczynam mieć wprawę.
Patrz, Marek.
No. Brawo! I w nagrodę Michaśce lama coś powie na ucho. No, pogłasz lamę. No co ci, ej, gdzie tam włazisz? Chodź na tu. Dobra, kończymy odcinek, chodź.
Ale nie, a może jeszcze...
O kurde, wody brakło, dawaj wodę.
O, pamiętasz, co miało być? Napić się wody i powiedziałeś, wiesz co?
No napij wodę. To jest filtrowana.
Nie, ty, bo, bo ty przegrałeś.
Ja? I co mam powiedzieć?
E, e, zostawcie lajka.
Zostawcie lajka. Pijemy wodę z banka, co lama ją pluła. Mmm, pyszna woda filtrowana. To nie jest kranowa. Znaczy kranowa, ale filtrowana. Mm, tam lama ci napluła. Dobra. Wyłączymy już lamę. Poczekaj, tak ją damy do widzów. Ej, zalejesz pokój. Dobra, w dzisiejszym odcinku...
Marek, może zatrzymaj tę mamę, albo...
Nie, nie chcę kręci ona. Ja nie chcę ona kręci.
Poczekaj.
No pewno. Ej!
Ej, mój telefon! Koniec. O nie, koniec. Wszystko zalane wodą. Dobra. W dzisiejszym odcinku Pamię...
To tyle!
Jak się wam podobał odcinek, <laughs> wszystko pomieszane. W dzisiejszym odcinku to tyle. Jak się wam podobał film, to standardowo
Łapki w górę!
Pamiętajcie, żeby kanał
Subskrybować!
i I widzimy się w następnym odcinku.
Komentować! W następnym odcinku.
To na razie.
Na razie. Jeszcze proszę dać tysiąc łapek.
Tysiąc?
No.
I uwaga, to na razie.
Wow!
Wow.
Wow!
Ej, telefon. Dobra, kończymy. Cyk.
A zaraz.